Witam Państwa, JakubPietrzak. Dzisiaj 4 mity dotyczące amoniakalnego chłodnictwa przemysłowego. Mit numer 1. Amoniak to śmiertelnie niebezpieczny czynnik. Przez analogię można byłoby zapytać, czy dobrze naostrzony nóż może być śmiertelnym zagrożeniem. Może być, tak jak każde narzędzie, dobrze lub źle wykorzystane. Większość z Państwa, którzy gotują w kuchni, wiedzą, że większym zagrożeniem jest tępy nóż niż nóż dobrze naostrzony, dlatego że należy stosować większą siłę w przypadku tępego narzędzia, aby osiągnąć ten sam efekt. Wracając do amoniaku, amoniak może stwarzać śmiertelne niebezpieczeństwo. Kiedy? Wtedy, kiedy brakuje elementarnej wiedzy, a zamiast tej wiedzy pojawia się głupota użytkownika. O tym trochę więcej w ostatnim punkcie, ostatnim micie dotyczącym instalacji chłodniczej. Dla bezpiecznej eksploatacji instalacji, w której czynnikiem chłodniczym jest amoniak, należy stosować podstawowe zasady bezpieczeństwa. Zasady te zebrałem dla Państwa w jednym z plików, do którego link do ściągnięcia znajduje się w opisie poniżej tego filmu. Zapraszam do pobierania. I jako ciekawostka, amoniak ma taką cechę, że jest bardzo łatwo wyczuwalny. O tym mówiłem trochę więcej w odcinku poświęconym bezpieczeństwu eksploatacji amoniakalnych instalacji chłodniczych. Natomiast tu tylko podkreślę, że zapach, który jest wyczuwalny, który jest wręcz oszałamiający i bardzo taki duszący, nie stwarza jeszcze takiego zagrożenia dla zdrowia i zmusza do ucieczki. Łatwo też odnaleźć nieszczelność w instalacji amoniakalnej właśnie ze względu na to, że jest to substancja, która ma specyficzny zapach. Mit numer 2 są plany wycofania amoniaku jako czynnika chłodniczego. Z tego typu sformułowaniami, tezami spotykamy się często u naszych klientów. Nie mam pojęcia, kto takie tezy rozpowszechnia, a trudno jest udowodnić, że coś nie istnieje. Dużo łatwiej jest udowodnić istnienie czegokolwiek. Natomiast logiczne przesłanki przeciwko prawdziwości tej tezy są takie, że w wielu zastosowaniach amoniak jest czynnikiem najlepszym, nie ma lepszego, jest czynnikiem najlepszym i to ze strony ekonomicznej kalkulacji, jak i ekologii, dlatego że większość amoniaku, który funkcjonuje w przyrodzie, jest to naturalny czynnik, który stanowi element nawozów. Tak więc nie ma żadnych wskazówek ku temu, by amoniak mógł zostać wycofany bądź też zakazany w stosowaniu.
Mit numer 3. Amoniak stosuje się tylko w dużych instalacjach chłodniczych. Zgadza się, że kilkadziesiąt lat temu poziom automatyzacji nie pozwalał na wykonywanie niewielkich instalacji amoniakalnych. Dzisiaj jesteśmy w stanie wykonać instalację o mocy raptem kilku kilowatów amoniakalne. Są zarówno sprężarki dostępne tej wielkości, jak i cała automatyka, która pozwala to realizować. Jednak trzeba powiedzieć, że pewien poziom ekonomicznej opłacalności stosowania amoniaku zaczyna się zdecydowanie wyżej i te kilkukilowatowe instalacje stanowią raczej pewne takie eksperymentalne układy. Barierą stosowania tego typu rozwiązań na dzień dzisiejszy jest cena, jest poziom inwestycji zdecydowanie wyższy niż w przypadku alternatywnych rozwiązań z czynnikami syntetycznymi. Z tego powodu takie racjonalne zastosowanie amoniaku jest w układach o mocy ponad 100 kW, dlatego że oszczędność energii elektrycznej, trwałość układu rekompensuje wówczas wyższy koszt inwestycji. Mit numer 4. Instalacja amoniakalna wymaga stałej obsługi. Wracamy do pierwszego mitu dotyczącego bezpieczeństwa instalacji chłodniczej. Tutaj tak naprawdę mamy do czynienia z dwoma zagadnieniami. Pierwsze to możliwość bezobsługowej eksploatacji instalacji amoniakalnej i od strony prawnej jest to możliwe. Wymagana jest detekcja amoniaku i odpowiednio dobrana wentylacja. Bezobsługowa z perspektywy prawa instalacja to coś innego niż praktycznie instalacja bez obsługi. Instalacje mogą nie wymagać stałego nadzoru, tak jak było kiedyś, że mamy dwóch maszynistów na każdej zmianie, natomiast jak każde urządzenie techniczne wymagają odpowiedniej wiedzy użytkownika. W przypadku mniejszych instalacji zdarza się, że to właściciel dysponuje na tyle dużą wiedzą, by samemu zadbać o swoje urządzenia lub też zleca te zadania firmie zewnętrznej, serwisowi. Jest szereg czynności, które należy cyklicznie wykonywać w instalacji chłodniczej i tu warto też podkreślić, że czynnościami, które wymagają nie tylko uprawnionych pracowników, ale także dwóch pracowników, będzie wszelkie otwarcie instalacji chłodniczej, czyli odolejanie układu, odpowietrzanie instalacji, czy też wymiana poszczególnych komponentów. Te czynności, które wiążą się z otwarciem instalacji, wymagają faktycznie ludzi z odpowiednią wiedzą, doświadczeniem, uprawnionych do tego, by te czynności podejmować. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków.